Zadanie jedenaste. Po spaleniu pięciuset kilogramów mieszanki węgla dwóch gatunków pozostało z węgla pierwszego gatunku o czterdzieści dwa kilogramy popiołu mniej niż z węgla drugiego gatunku. Węgiel pierwszego gatunku zostawia dwanaście procent popiołu, a węgiel drugiego gatunku pozostawia dwadzieścia dwa procent popiołu. Ile węgla każdego gatunku było w tej mieszance? Na początku trzeba się przez moment zastanowić, w jaki sposób oznaczyć niewiadome. I to może być niekiedy największy problem. Po krótkiej chwili zastanowienia przez x oznaczmy ilość węgla pierwszego gatunku, przez y ilość węgla drugiego gatunku. Dalej zauważamy, że skoro mamy węgla pierwszego gatunku x, to z tego węgla otrzymujemy dwanaście procent popiołu, więc zero przecinek dwanaście x jest to ilość popiołu z węgla pierwszego gatunku. I podobną czynność wykonujemy dla drugiego gatunku węgla. Z takiej ilości węgla drugiego gatunku otrzymujemy dwadzieścia dwa procent popiołu, więc zero przecinek dwadzieścia dwa y jest to ilość popiołu z węgla drugiego gatunku. Wiemy, że mieszanka zawierała te dwa gatunki. Więc jak dodamy x plus y, to otrzymamy pięćset kilogramów. Dodajemy ilości węgla. W zadaniu możemy również przeczytać, że po spaleniu tej całej ilości węgla z węgla pierwszego gatunku powstało o czterdzieści dwa kilogramy popiołu mniej niż z węgla drugiego gatunku. Czyli jeżeli odejmiemy od, od większej ilości popiołu, czyli od zero przecinek dwadzieścia dwa y, odejmiemy tę mniejszą ilość popiołu zero przecinek dwanaście x, to ta różnica będzie równa czterdzieści dwa kilogramy. Jest to różnica ilości popiołów między tymi dwoma różnymi gatunkami. Mamy y pod y, x pod x-ami. Żeby pozbyć się tych ułamków, drugie równanie wymnożymy przez sto. Zauważamy jednocześnie, że tutaj powstanie nam minus dwanaście x, więc fajnie by było otrzymać tutaj plus dwanaście x, aby od razu otrzymać przeciwne współczynniki. Dlatego pierwsze równanie pomnożę przez dwanaście. Więc tutaj prosto wymnażam przez dwanaście, x oraz y. pięćset razy dwanaście, sześć tysięcy. Tutaj wymnażam całe równanie przez sto, przesuwam przecinek o dwa miejsca w prawą stronę. Tutaj dopisuję dwa zera i mam przeciwne współczynniki. Plus dwanaście, minus dwanaście. Podkreślam układ równań, redukuję przeciwne liczby.
Dodaję y, trzydzieści cztery y równa się dziesięć tysięcy dwieście. Takie równanie dzielimy przez trzydzieści cztery i y będzie równy trzysta. Teraz wystarczy liczbę trzysta wstawić do pierwszego równania, co czynimy tak naprawdę w pamięci. Tutaj pojawia się trzysta, no i do trzystu co trzeba dodać, żeby wyszło pięćset? Myślę, że od razu widać, że to jest dwieście. trzysta plus dwieście daje nam pięćset. I możemy już od razu napisać odpowiedź do zadania. Węgla pierwszego gatunku było dwieście kilogramów, zaś węgla drugiego gatunku było trzysta kilogramów.